Witam w kolejnym odcinku Smoky Band and the Meister. W dzisiejszym odcinku ośmiornica dookoła świata Masked Singer. Gdyż yy, ostatnio, yy, w ostatnim odcinku polskiej, pierwszej polskiej edycji właśnie ośmiornica odpadła z gry. Yy, przypomnę, że w tym stroju ukrywał się Stefano Terrazzino. To też stwierdziłem, że warto zrobić przegląd ośmiornicy dookoła świata. Gdyż e, nasza ośmiornica to jest czternasta ośmiornica na świecie. E, jeśli dobrze liczę. Tak więc, mm, jak widzicie, nasza ośmiornica polska, niebiesko-zielona, macki e, właśnie takie niebiesko-zielone, z takimi ciemno-niebieskimi kółkami. E, Ogólnie no, stylizowana na kobietę. No, kto by się, kto by przypuszczał, że w środku jest, był mężczyzna? Ja bym się w życiu nie domyślił. Dopiero jak zaśpiewał, to wówczas wszystko było jasne. Ale tak to ja od początku do końca uważałem, że w tym stroju jest kobieta. No a jak wygląda ośmiornica za granicą? Przykładowo w Stanach Zjednoczonych. No taka fioletowa ośmiornica, nawet bez macek. Czy tutaj, tutaj, tutaj taka jedna wystaje, tutaj druga, w takim futrze, w garniturze, w kapeluszu, fioletowe, barwy fioletowo-różowe wszystko. Właśnie w Stanach Zjednoczonych. No to dość dziwna ta ośmiornica, taka elegancka bardzo. To jest wersja amerykańska. Tutaj mamy brytyjską ośmiornicę. Zresztą ostatnio był odcinek o pierwszym sezonie w Wielkiej Brytanii. No właśnie w tamtym sezonie ośmiornica zajęła trzecie miejsce. Brązowy medal zdobyła. I to jest jedyny przypadek na świecie, kiedy ośmiornica stała na podium. Do tej pory jedyny. Być może to się zmieni. Ale przypatrzmy się brytyjskiej ośmiornicy. To jest taka, no duży, duży łeb na pewno. Yy, żółto-fioletowy, takie kropki, no macki takie fioletowe bardziej. Zresztą widzicie sami. Tylko że no w Wielkiej Brytanii to była kobieta. Tutaj mamy australijską ośmiornicę. Cała czerwona, takie niebieskie pręty, niebieskie kółka, świecące oczy.
Tak wygląda, wyglądała w Australii ośmiornica. Tutaj mamy ośmiornicę z Tajlandii, taka ciemnofioletowa, z takimi delikatnymi niebieskimi akcentami. Tutaj mamy, ale tu w Tajlandii ośmiornica była w finale, tylko że została wyeliminowana, nie, nawet nie była na podium, ale była w finale. To trzeba podkreślić. To jest Tajlandia. Holandia, holenderska ośmiornica, różowa, z taką kulą dyskote- dyskotekową na głowie. Macki również, ogólnie kolorystyka taka żółto-różowo-niebieska. Jak widzicie, to jest ośmiornica z Holandii. A tutaj mamy ośmiornicę z Izraela. To jest w ogóle też jakiś... Zielona, przede wszystkim jest zielona. W jakimś stroju jakiegoś, nie wiem, nie, nie nawet czy to, czyj to strój, ciężko powiedzieć. Mat, ma, macki są widoczne. No, zielona ośmiornica, w jakimś, przebrana za jakiegoś pachołka, można by tak powiedzieć. Tak wyglądała ośmiornica w wersji izraelskiej. Lecimy dalej. Rosja. W Rosji obecnie trwa drugi sezon Masked Singer pod nazwą Maska. No i właśnie mm, tam udział obecnie bierze taka oto ośmiornica. To jest Rosja. Dalej mamy Niemcy. W Niemczech taka fioletowo-żółto-czarna w sukience. To w Niemczech również to była kobieta. I zajęła ostatnie miejsce w swoim, w swoim sezonie. To był chyba pierwszy sezon, z tego co, jeśli dobrze pamiętam. To jest niemiecka ośmiornica. Dalej mamy ośmiornicę z Estonii. Tyle, że ta ośmiornica będzie w sezonie trzecim, a sezon trzeci jeszcze się nie rozpoczął, ale już jest zapowiedziany, potwierdzony. No i właśnie w trzecim sezonie będzie taka oto czerwona ośmiornica. Trochę taka creepy. No ale sądząc po figurze, to chyba będzie kobieta. Chociaż pozory mogą mylić. Kaheksajalk. Dalej mamy taką czerwono-żółtą ośmiornicę. Przede wszystkim czerwoną, żółte macki, żółte kółka. Głowa jak skafander do nurkowania. I taka ośmiornica była używana w dwóch wersjach. Podobnie jak potwór, jak wiecie, była wersja węgierska na Węgrzech.
I w wersji czesko-słowackiej, gdyż Czesi i Słowacy realizowali swoją wersję na Węgrzech, w Budapeszcie, to też wzięli od Węgier... maski również z węgierskiej wersji, no i tak się złożyło, że w tych dwóch wersjach, zarówno w węgierskiej, jak i w czesko-słowackiej, taka oto ośmiornica wystąpiła. Lecimy dalej. Mamy Portugalię. W Portugalii ośmiornica typowo fioletowa. Jak widzicie. No i zostały nam takie kraje typowo romańskie. Tutaj mamy Francję. We Francji taka ośmiornica pomarańczowo-fioletowa. No i na koniec wracamy na Półwysep Iberyjski, do Hiszpanii. W Hiszpanii naprawdę przekomiczna mina tej fioletowej ośmiornicy. Tutaj mamy tę czapkę marynarską w kolorze złotym, macki takie fioletowo-niebieskie. No, tak wyglądała ośmiornica w Hiszpanii, w hiszpańskiej wersji. No i nosiła nazwę Pulpo. No. Po portugalsku to polvo, a po hiszpańsku pulpo. No. W każdym razie tak to wyglądało w hiszpańskiej wersji Masked Singer. Dobrze. I to jest taki luźny przegląd ośmiornic do, dookoła świata, jak wyglądała ośmiornica w różnych wersjach Masked Singer. Mam nadzieję, że ten przegląd Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Smoki Bandy and the Meister.